Jak gangsta rap terroryzuje Szwecję.
Szwedzi nie radzą sobie z brutalną przestępczością w ich kraju, czego najlepszym odbiciem jest ich rapowa scena, gdzie zabójstwa, napady czy przekręty finansowe są ich codziennością. Raperzy mają bardzo silne powiązania z gangsterami, a przynależność do tych grup jest romantyzowana i pokazywana jako coś fajnego. Pierwszy raz o tym problemie w kontekście rapu zrobiło się głośno, kiedy w tragicznych okolicznościach zginął dziewiętnastoletni, bardzo dobrze zapowiadający się raper Einar. Einar został porwany, okradziony,
No ale dobra, no ale Einar wygląda, kurwa, jakby był cwelem, no.
upokorzony licznymi zdjęciami, szantażowany, a na samym końcu zamordowany. Żeby było ciekawiej, za wszystkim między innymi stała dwójka popularnych w kraju raperów, Yasin oraz Haval. Einar w swoich numerach wielokrotnie przewijał o życiu ulicy, broni czy narkotykach. Był rodowitym Szwedem, co już często podważało jego autentyczność, a dodatkowo był synem znanej w kraju aktorki. Przy tym wszystkim nie miał tak dobrych pleców jak koledzy z branży, bo nie przynależał bezpośrednio do żadnego z gangów.
Dobra, i to jest, i to jest teraz takie, kurwa, podstawowe pytanie, jakby jesteś raperem, masz, kurwa, z tego pieniądze, po chuj się strzelać, kurwa? Nie wiem, to te zwierzęta, kurwa, ze Stanów zawsze mnie doprowadzają, kurwa, do takiego znaku zapytania. Stary, masz miliony dolarów, kurwa, a idziesz, kurwa, z kolegą zapierdolić kogoś na stacji benzynowej, kurwa. Gdzie ty masz mózg? Gdzie ty masz mózg?
Zanim jeszcze konflikt stał się publiczny, można było przypuszczać, że Einar i Haval mają ze sobą całkiem dobre relacje. W kwietniu dwa tysiące dwudziestego roku panowie nagrali ze sobą nawet wspólny numer, gdzie bujali się na klipie jak najlepsi kumple. Coś w międzyczasie musiało się popsuć, bo panowie w krótkim czasie stali się wrogami. Einar był na celowniku wielu ludzi ulicy, którzy śledzili jego kroki i liczyli na to, że w końcu uda im się go schwytać. Szczególnie miał na pieńku z Warben Nätverket. Była to jedna z najniebezpieczniejszych grup przestępczych działających w Szwecji. Konflikt między gangiem a
No te cycki takie, kurwa... To zresztą, co ja, kurwa, robię? Oceniając cycki, kurwa, jakiejś losowej dupy z internetu. Chuj w to, nie interesują mnie te cycki.
raperem zaczął robić się naprawdę poważny, gdy dwukrotnie doszło do próby porwania jego osoby
Przecież ty już kiedyś zbierałeś na plecach, gdzie on jest? <clears throat> Ukradli go. Musimy kupić nowy.
i dwukrotnie stała za tym wcześniej najniebezpieczniejszych grup przestępczych działających w Szwecji. Konflikt między gangiem a raperem zaczął robić się naprawdę poważny, gdy dwukrotnie doszło do próby porwania jego osoby i dwukrotnie stała za tym wcześniej wymieniona rapowa dwójka. Pierwszy odważył się Yasin, jednak końcowo mu się to nie udało. Za ową próbę porwania został później skazany na dziewięć miesięcy pozbawienia wolności. Drugim z nich był Haval. Jego działania poszły już zgodnie z planem. Oprawcy kradną mu zegarek, robią mu upokarzające zdjęcia, każą robić upokarzające czyny, a na końcu żądają trzech milionów koron. Jeśli raper na to nie pójdzie, zdjęcia z jego prześladowania trafią do internetu.
Einar nie poddaje się szantażom, a oprawcy dotrzymują słowa i zaczynają kompromitować rapera w sieci. Nie zostaje mu wiele, więc ten ciągle próbuje walczyć szabelką, prowokować i pokazywać, że niewiele sobie z tego wszystkiego robi. Czarę goryczy przelewa fakt, że kilka miesięcy od porwania w tajemniczych okolicznościach ginie młodszy brat Hawala. Podejrzenia zaczynają kierować się same. Plotki wprost sugerują, że to Einar mógł zlecić jego morderstwo, choć nie wyklucza się, że mogły być to inne gangowe porachunki, które w Sztokholmie są na porządku dziennym.
Co, co, jakie upokarzające rzeczy tego Einara wypuścili? Co, jak lachę robi, czy jak go w dupę ruchają, czy o co tu chodzi? Trapcio tutaj przyszedł z trapciami małymi. Witam bardzo serdecznie.
Raper wtedy zdaje sobie sprawę z zagrożenia swojego życia i zaczyna często zmieniać swój adres zamieszkania, czy stara się ukrywać. Finalnie niewiele to daje, bo zostaje dorwany pod swoim domem w przeddzień rozprawy w sądzie dotyczącej jego porwania w dwa tysiące dwudziestym roku. Wtedy mordercy wymierzają w jego kierunku kilka kulek, a gdy na miejscu pojawiają się służby, nie ma już kogo ratować. Nie wiemy, czy oprawcy przestraszyli się, że ten zacznie gadać, czy może wiedzieli coś więcej i chcieli się zemścić. Głos na temat zabójstwa zabrał nawet sam premier Szwecji, który powiedział: to młode życie, które straciliśmy, dużo znaczyło dla wielu młodych ludzi. To tragiczna informacja. Te uliczne porachunki w wykonaniu Yasina nie były żadnym pojedynczym wybrykiem, bo ten na swoim koncie miał już zarzuty chociażby o przestępstwa seksualne czy sprawy narkotykowe. Raper jest członkiem gangu Shottaz, jednego z najbrutalniejszych gangów w całej Szwecji. Gang wywodzi się ze środowiska szwedzko-somalijskiego w Rinkeby. To skrajnie niebezpieczna dzielnica Sztokholmu. Od dwa tysiące piętnastego roku
Dobra, a ja mam takie pytanie. Czemu na przykład, jak jest taka skrajnie niebezpieczna, kurwa, e, dzielnica dewiantów, to nie wpuszczą tam, kurwa, dziesięciu tysięcy żołnierzy, żeby ich wszyscy, wszystkich, kurwa, zastrzelili? Ja nie wiem, ja chyba powinienem, kurwa, zostać jakimś dyktatorem Europy, kurwa. Ja bym to wszystko naprawił w jeden księżyc. Bo to strefa no-go i policja tam nie wbija, to kraj jednak humanitarny. Ale co to jest, kurwa, niehumanitarne? Jak mogą być strefy no-go, kurwa, w Europie? Co to jest, kurwa, O-Block, kurwa, w Chicago?
prowadzą bratobójczą wojnę z Dödspatrullen, co w wolnym tłumaczeniu znaczy patrol śmierci. Wcześniej członkowie obu grup byli jednym gangiem. Wszystko zmieniło się po obrabowaniu jednego z kantorów na wartość dwustu tysięcy euro. Wtedy doszło do konfliktu, w wyniku którego szesnastolatek postanowił zastrzelić swojego starszego dziewiętnastoletniego kolegę, z którym się wychował. Poszło o dość błahą sprawę, bo swojego starszego
Szesnastolatek, który brał udział w planowaniu napadu, ale nie miał pozwolenia na udział w jego wykonaniu, obraził się i zamordował dziewiętnastolatka, który przewodził napadowi. Szesnastolatek sam został zastrzelony następnego dnia. Zostali pochowani obok siebie. I kurwa...
What the fuck is this piece of shit, kurwa? No o, o chuj tu chodzi, stary.
dziewiętnastoletniego kolegę, z którym się wychował. Poszło o dość błahą sprawę, bo o udział w akcji. Przyjaciele dziewiętnastolatka byli wściekli, że nie dopuszczono go do napadu. Tak zaczęła się wojna, w wyniku której finalnie obaj skończyli w grobie. Nastolatków pochowano obok siebie, co miało być symbolem zabicia konfliktu w zarodku. Liczono na to, że wtedy nikt nie będzie chciał się mścić. Nadzieja matką głupich, bo grupa od tego momentu podzieliła się na dwie części. Jedna z niewielu rzeczy, które wciąż ich łączyły, to brutalność. W dwa tysiące osiemnastym roku jedna ze szwedzkich gazet wykazała, że Shottaz oraz Patrol Śmierci mieli dokonać łącznie co najmniej trzysta trzydzieści przestępstw. Sytuacja, gdzie raper chwali się swoją przynależnością do gangu, nie jest jednak żadnym wyjątkiem, bo brutalność szwedzkich ulic przeszła dziś do normalności. To raper, który muzycznie nie jest aktywny na scenie od dwóch lat.
Fem I F T.
W październiku dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku został aresztowany przez jednostkę specjalną w Tunezji. Wraz z pięcioma członkami szwedzkiego gangu usłyszał zarzuty przestępstwa związanego z bronią i terroryzmem. Ostatnia informacja, do jakiej dotarłem, mówiła o rzekomym wycofaniu zarzutów, jednak nigdzie nie znalazłem żadnej informacji, że ci przebywają już na wolności. W Szwecji bawią się naprawdę grubo, bo przez gangowe porachunki mogła zginąć rodzina rapera. Ci stali się głównym celem zamachu, w który w powietrze wyleciał cały budynek. Skala obrażeń była spora i ucierpiały również na tym osoby postronne. Na szczęście nikomu ostatecznie nic się nie stało. Jeden mężczyzna został jedynie przetransportowany helikopterem do szpitala, ale jego stan nie zagrażał zdrowiu. Znowu tutaj wiek zamieszanych w akcję mocno działa
A dlaczego, a dlaczego ten, a dlaczego mm, w ogóle ktokolwiek, kurwa, jak, jak są, jak jest coś, jak jest jakaś tam no-go zone, tak? No to powinno być tak, że nikt tam nie jeździ, kurwa, nawet pogotowie, chuj im w dupę, kurwa, niech się tam zajebią i tyle.
na wyobraźnię, bo mowa tu chociażby o dwudziestodwulatku, siedemnastolatku, osiemnastu, dziewiętnastu i dwudziestotrzylatku. Raper należy do gangu Foxtrot. O jego powiązaniu z tą grupą oficjalnie dowiadujemy się z numeru Opblock. Foxtrot to szwedzka sieć przestępcza, która powstała po dwa tysiące dziesiątym roku i głównym celem jest dominacja na szwedzkim rynku narkotykowym. Szefem organizacji jest tak zwany kurdyjski lis. Swój pseudonim zawdzięcza oczywiście szwedzko-kurdyjskiemu pochodzeniu. Jak możecie zauważyć, posiadanie rapera w strukturach swojego gangu stało się czymś bardzo modnym i pożądanym. Niektóre grupy wręcz same szukają takich postaci, które mogłyby zostać ich medialną twarzą. Raperzy pełnią funkcję reprezentatywną, to łatwy sposób na promocję ich stylu życia i rekrutację nowych młodych członków. Do tego warto dodać, że muzyka od bardzo, bardzo dawna interesowała różne mafie czy gangi, bo to łatwa droga chociażby do prania brudnych pieniędzy. O podejrzeniach wokół tego aktu również wprost informuje policja. Taki muzyk, mając pieniądze z czarnego rynku, może je wydać na boty, które będą nabijały mu odsłuchania na platformie streamingowej. Delikwent nie traci nic, nie dość, że jego kariera jest pompowana i dzięki temu wyżej pojawia się chociażby na listach, to jeszcze na jego konta wpływa gotówka już wiadomego pochodzenia. Sami raperzy, dołączając w struktury grup przestępczych, zyskują bardzo dużo, szczególnie kiedy robili z siebie wcześniej gangsta raperów. Po pierwsze i chyba najważniejsze, zwiększają w taki sposób swoją autentyczność. Po drugie, nawijając o takich rzeczach nie trudno wyłapać guza, czego przykładem może być Einar. Mając gang po swojej stronie, masz również pewną ochronę. Za każdym razem, gdy ze świata odchodzi któryś z ich raperów, w Szwecji zaczyna toczyć się dyskusja, czy zezwalanie na wolną Amerykankę w kontekście puszczania takiej muzyki w telewizji czy radio oraz promocji jej na przykład licznymi playlistami jest czymś, co powinno mieć miejsce. Gangsta rapa, już szczególnie w takiej formie, to muzyka, która jeśli ma mieć jakiś wpływ na ludzi, to raczej nie ten pozytywny. Raperzy, którzy nawijają o przestępczości, ale nie od strony ofiary, tylko oprawcy, są później zapraszani na czerwone dywany i w blasku fleszy jak wielkie gwiazdy odbierają swoje nagrody. Najlepszym tego przykładem jest Segambino, który został zamordowany czwartego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Oczywiście raper powiązany z uliczną muzyką. Uwagę zwracał jego bardzo charakterystyczny wizerunek. Raper nie pokazywał swojej twarzy. Miał maskę oraz białe soczewki zakrywające jego oczy. Miał zginąć w wyniku konfliktu gangów. Policja znalazła go martwego na parkingu.
No i dobrze, że zdechł.
Oprawcy wiedzieli, gdzie przebywa i tylko czekali na dogodny moment, by go sprzątnąć. Po śmierci otrzymał jedną z najbardziej prestiżowych nagród w kraju, szwedzkie Grammy, za najlepszy hip-hop roku. Kolejny raz można zadać
Ale jak można takim kurwom w ogóle wręczać nagrody? No kurwa, no ja pierdolę, no.
sobie pytanie, czy mimo wszystko jest to na
Najgorsze jest to, że wy się tymi cwelami, kurwa, ze Stanów Zjednoczonych też jaracie. Ja nawet, kurwa, tych Lil Youngów, kurwa, jakichś innych pedofili, kurwa, to nawet na tych ksywek nie znam, nie wiem, który się tam przećpał, kurwa, który zdechł, kurwa, od kulki. Ale to jakaś masakra. Jeszcze, kurwa, typ, kurwa, w gangu latał, kurwa, kogoś tam zgwałcił, kurwa, jakaś pedofilia, dostał dwie kulki. O, jak on ładnie śpiewał!
na miejscu. Śmierć każdej osoby jest wielką tragedią, ale Gambino nie zginął, nie wiem, w wyniku choroby albo wypadku samochodowego, żeby robić z niego
Bo jak mam pytanie, czy byłeś dziś w Wrocławiu, jechałeś schodami do góry, widziałeś dziewczynę niską, uśmiechnąłeś się do niej lekko? <laughs> Nie, nie byłem dzisiaj we Wrocławiu. Ale jeśli jest chętna, to mogę się do niej uśmiechnąć. Byłem dzisiaj w Warszawie, morda.
bohatera. Był powiązany ze światem przestępczym i wiedział, z czym takie życie może się wiązać. Honorowanie go po śmierci tworzy z niego legendę, a legendy mają to do siebie, że w ich ślady chce podążać wiele dzieciaków. Dzięki za oglądanie tego materiału do końca, mówił do was Jerzyk, do następnego i siemano.
No.